No i bierzesz sobie szkiełko i umieszczasz je w swojej ramce. Czyli kostkę kładę na planszy. No szkiełko niby, nie? I w trakcie prac możesz je później z odpowiednimi narzędziami przestawiać jakoś albo podmieniać. Czyli mogę przekładać kostki. Zmieniać swój witraż, na przykład odszczypywać szkiełka. No czyli usuwać kostki. Ty, no ale wczuj się trochę, my tu witraże robimy. My tu układamy kostki na planszy, a ty chyba powinieneś się spotkać z jakimś specjalistą albo coś, wiesz? Ja to chyba już pójdę, a ty sobie nad sobą pomyśl. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o imersji w grach planszowych. Czyli o czym? Imersja to pojęcie, które w zasadzie zaczęto używać w odniesieniu do gier komputerowych, ponieważ tam deweloperzy mają bardzo szerokie narzędzia do tego, żeby oddać pełnię doświadczenia z rozgrywki i pozwolić się wczuć graczom w bohaterów, wczuć w światy przedstawione i właśnie tym w takim bardzo ogólnym opisie jest imersja, czyli tym takim zagłębieniem się, odczuciem danego świata przedstawionego, czyli możliwością wcielenia się w bohatera, czucia tego, że my jesteśmy tą postacią i my działamy. I tak w grach komputerowych jest to w zasadzie dość proste do uzyskania. Oczywiście nie każdemu deweloperowi się udaje, ale tam przykładowo gry FPP, w których po prostu sterujemy jakąś postacią, całe budowanie świata, grafika, za pomocą której możemy go przedstawić, postaci, jakie napotykamy, wszystkie dialogi, opisy przedmiotów. To nam buduje tą imersję świata i pozwala się zagłębić w dane uniwersum, w dany ten świat przedstawiony. W planszówkach jest znacznie trudniej i tak, w tym momencie powiecie, hej, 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 słyszałeś o grach RPG? No tak, słyszałem. RPG to jest trochę inna historia. Tu faktycznie odgrywamy postaci, tu się wcielamy w bohaterów, których sami tworzymy. Tutaj mamy mistrza gry, który nam buduje ten świat i dba o to, żebyśmy się czuli jego częścią. Więc tak, w RPG-ach jak najbardziej możemy mówić o imersji i ona tam jest naprawdę głęboka. Podobnie jak w wielu grach przygodowych, w różnych dungeon crawlerach, gdzie mamy te swoje postaci, to my się w nie wcielamy, my się zagłębiamy w ten świat, mamy jakiś scenariusz, jakąś historię, zdobywamy przedmioty, które nierzadko są w jakiś sposób opisane, stoi za nimi jakieś tło fabularne. I tak, w tym wypadku również mamy do czynienia z imersją. Możemy też odnieść się do gier Legacy, w których przechodzimy jakieś scenariusze, coś rozwijamy, stajemy się częścią tego świata Nasza postać w jakiś sposób ewoluuje. Tak, tu też mamy elementy tej imersji, ale co z takimi zwykłymi planszówkami? Wiecie, z takimi eurosucharkami, abstraktami logicznymi, z takimi tytułami z niższej półki cenowej, bym powiedział, z teoretycznie prostszymi, ale niekoniecznie, bo jak twórcy gier planszowych radzą sobie z tym, żeby właśnie dać graczom trochę imersji z doświadczania tego ich produktu? Jak starają się pozwolić graczom zagłębić się w daną grę, mimo że ona, powiedzmy, nie jest jakimś tam fabularnym tytułem. I właśnie o tym chciałbym dziś porozmawiać. Czy w odniesieniu do gier planszowych możemy mówić o imersji, czy ona tam jest i jak twórcy sobie z tym radzą. I na początek omówimy sobie jedną ważną kwestię, a pomogą mi w tym cztery gry. I tak na stół trafiły Kanagawa, Domek, Colt Express i Terraformacja Marsa. I jaką my tu mamy imersję? Tak jak powiedziałem, twórcy starają się na różne sposoby zwiększyć to nasze doświadczenie z obcowania z daną grą planszową. I tak na przykład wykonują pewne elementy w grach, które mają się odnosić w jakiś sposób do rzeczywistości, mają podbudować nam ten klimat w danej produkcji. I tak, imersja i klimat to nie to samo. Natomiast jeżeli gra jest imersywna, to taka planszówka jest też klimatyczna, no bo czujemy w niej to, co się w niej dzieje, co robimy. Natomiast w takim domku, jak sobie tutaj, no może nie tyle poradzono, co próbowano zwiększyć nieco to doświadczenie gracza planszami. Mamy tutaj planszę w postaci domków i teraz sobie powiecie, no, słuchaj, ale my tu dobieramy karty, układamy przed sobą, jaka imersja, jakie poczucie budowania domu, co ty w ogóle pierniczysz? No tak, jesteś dorosłym graczem, siadasz do domku i to jest zabawa w dobieranie par kart i wstawianie ich na swoją planszę. Ot tyle. Ale spójrz teraz na to od strony młodszego gracza. Zagraj w to z dzieckiem i zobaczysz małą osóbkę, która buduje swój domek, która ma tą planszę, która jest domkiem. Ona umieszcza pokoje w tym domku, tworzy sobie ten wystrój wnętrza. I tak parę razy u mnie dzieciaki różnych znajomych, kuzynów i tak dalej bawiły się tą grą na zasadzie nie grali w nią, tylko budowali sobie domek, bo tutaj są te plansze domku, są te pomieszczenia, więc oni sobie budowali domek, więc tak, dla nich tutaj jest imersja i można tak mówić o tej grze, że dla nich jest imersywna. I Tak, w domku mamy te plansze. Dla jednych pozwalają się wczuć w budowanie domu, dla innych nie. Podobną sytuację mamy w Kanagawie. W Kanagawie, w której malujemy obrazy. I tu ponownie dobieramy karty, układamy z nich przed sobą zestaw narzędzi, które mamy, albo krajobraz, który nam zapunktuje. W zasadzie no, gra logiczna, trochę też taki abstrakt, można by powiedzieć. Jaka tu imersja? A mianowicie ta, że jeżeli dobrze się wczujemy w grę, no to mamy tutaj te nasze narzędzia, które są między innymi pędzlami, są farbami, które możemy używać. I w trakcie malowania, zanim rozpoczniemy nakładanie tego naszego kolejnego elementu krajobrazu, musimy sobie wybrać pędzel i farbę, jaką chcemy użyć. I mamy tutaj taką delikatną namiastkę tego malarstwa. I jasne, nie można powiedzieć, że tutaj czujemy, że tworzymy obraz, że nie wiadomo jak to tutaj zostało oddane, ale mimo wszystko mamy tą próbę taką nie spłycenia rozgrywki do samego wybierz sobie kartę, dołóż i tak dalej, tylko mamy tutaj to lawirowanie pędzelkami i już część osób wokół tego może sobie budować we własnej świadomości pogłębianie tego doświadczenia z malowania obrazu. Natomiast idąc dalej, znacznie z większym kopytem twórcy podeszli do Colt Express. Colt Express, w którym mamy trójwymiarowy pociąg. Tak, ja wiecznie o tym trójwymiarowym pociągu, ale dzięki temu, że plansza została zbudowana w sposób przestrzenny, że wszystkie elementy łupów, które są, znajdują się w tym pociągu, że nasi kowboje się po nim poruszają, to mamy tutaj faktycznie poczucie tego, że uczestniczymy w westernie, że uczestniczymy w tym napadzie na pociąg. I tak jak wam mówiłem parokrotnie, my gramy na tej zasadzie, że zazwyczaj ja, jak już wszyscy zagrają karty, ułożą ten swój plan, to tak jakby odczytuję to, co się dzieje, dodając temu jakąś opowieść, co tam się dzieje, co się w tych wagonach dzieje. I przez to, dzięki temu, że mamy ten pociąg i wszyscy gracze mogą obserwować tą akcję, która się dzieje, budujemy sobie doświadczenie takiego nawet nie tyle brania udziału w napadzie, co filmowania westernu, układania jego scenariusza i oglądania tego westernu. I to też w pewien sposób można uznać za zagłębienie się w świat, czyli właśnie imersję. Natomiast kolejna gra, którą chcę wam powiedzieć, to jest chyba tytuł, który jest jednym z najbardziej polaryzujących, jedną z najbardziej polaryzujących planszówek, jakie mamy. Terraformacja Marsa. Tak, tytuł uznawany przez wielu za po prostu objawienie, hit niesamowity, jedna z najlepszych gier ever.
Zresztą jej sprzedaż, wyniki w rankingach, nagrody, etc. To wszystko pokazuje, że tak, mamy do czynienia z grą dobrą. Natomiast gracze dzielą się na tych, którzy uważają ją za totalnego suchara. Suchar o budowaniu silniczka, w zasadzie klimatu to tyle, co kot napłakał. Inni uznają, że wow, tu mamy grę o tym zasiedlaniu Marsa, o tej kolonizacji. My tutaj rozbudowujemy tą planetę, budujemy na niej struktury, sprawiamy, że ona będzie zdatna do życia dla ludzi. A jeszcze inna grupa, tak jak ja, uznaje to za doskonały symulator szefa korporacji. Tak, tu się wcielamy w takiego Elona Muska bądź innego CEO, który no tak, ratujemy świat, robimy coś dla ludzkości, pitu pitu normalnie, hajsy się liczą, chcę wycisnąć z tego wszystkiego jak najwięcej dla siebie, mi tam nie zależy, żeby kuźma miesiąc wcześniej była dobra temperatura na Marsie, dupa, ja chcę hajsy, za które sobie kupię nową willę i tyle, i tak. Dla mnie to jest właśnie taki korpo symulator i ta gra pokazuje też, że w zależności od podejścia gracza możemy mieć tutaj tę imersję, bądź możemy jej nie mieć. Możemy do tego podchodzić jak totalnie do gry po prostu no sucharek, tak? Ja tam składam sobie karty, żeby wycisnąć punkty z tego, odczepcie się ode mnie. Albo właśnie takie, <laughs> haha, no dobra, no to haratamy ten hajsik, czy tam, nie wiem, zasadźmy nowe lasy na Marsie, żeby żyło się wszystkim lepiej. Co kto woli. Natomiast dla osób, które twierdzą, że to jest totalny suchar i nie ma w ogóle klimatu ani imersji, to polecam zagranie w Ekspedycji Ares, która jest szybsza, ładniejsza, ale przez kilka decyzji projektowych sprawia, że nagle się okazuje, iż tutaj jest naprawdę ten tętniący życiem klimat eksploracji kosmosu. No, taka mała uwaga. Natomiast to, co chciałem pokazać Wam tymi grami, to to, że imersja w dużym stopniu zależy od podejścia gracza, zależy od prywatnych preferencji. Jedna osoba w danym tytule może docenić narzędzia, które w nim są i może się poczuć zagłębiona w tym świecie, jakkolwiek to zabrzmiało. Natomiast no, dla niektórych dana gra będzie właśnie pełnym, kompletnym doświadczeniem, dla innych będzie to po prostu czysta mechanika i nie zwrócą uwagi na narzędzia, które przygotowali twórcy. I teraz tak, chciałbym Wam jeszcze pokazać kilka gier, które moim zdaniem bardzo dobrze oddają to, o czym są, w których twórcy zadbali właśnie o tę imersję, używając odpowiednich narzędzi, odpowiednich elementów, odpowiednio budując rozgrywkę. I zaczniemy sobie od gry, która może niekoniecznie na pierwszy rzut oka kojarzy się z jakąś imersją i jakimś głębszym doświadczeniem. Od taki abstrakt logiczny.
Sagrada. I teraz mi powiecie, ale <laughs> Sagrada, że jak, że co, gdzie, w czym? No słuchajcie, pomyślicie sobie, to jest po prostu gra o układaniu kosteczek na planszach we wzorek, żeby mieć punkty. Hello, jaka imersja? No dobra, ja wam powiem, że mamy tutaj planszetki, które wyglądają jak ramki witraży. Mamy kosteczki, które są przeźroczyste, kolorowe przeźroczyste, takie transparentne i symulują one szkiełka. Mamy tutaj opis tego, że te wartości na kościach to nie są po prostu kropeczki, to są odcienie tych danych kolorów. I mamy tutaj narzędzia, które każdy ma swoją nazwę. Każdy w tej mechanice, w tym, na co nam pozwala, jest jakoś powiązany z tą nazwą narzędzia, które jest wykorzystywane do robienia witraży. I teraz tak, jasne, możecie tutaj grać na zasadzie dobieram kostkę, układam kostkę i tyle. Ale macie wszystkie narzędzia ku temu, żeby czuć, że faktycznie ja tutaj składam ten mój taki mały witrażyk. Ja tu się bawię tymi szkiełkami. Ja jak używam narzędzie, to mogę mówić wszystkim przy stole, informować, że użyję teraz i nie, że przesunięcia kostki, tylko na przykład tam szczypiec jakiś konkretny i tak dalej. I to moim zdaniem bardzo fajnie tworzy tę imersję w Sagradzie i mi się ona pod tym względem bardzo podoba. I pod tym względem między innymi bardziej mi się podoba niż na przykład taki Azul, w którym tak, budujemy płytki, znaczy budujemy płytki, kleimy płytki na ścianie w pałacu. Okej, ja tam nie widzę za bardzo na tej planszy tej ściany pałacu. Do tego dobra, no mamy niby, że jak tam przestrzelimy z płytkami, weźmiemy za dużo, to one nam spadają i się tłuką. No niech będzie, natomiast no sorry, ale jaki płytkarz układa płytki jedną tu, jedną tu, jedną tu, jedną tu? No sorry, spytajcie się kogoś, kto się fachowo tym zajmuje, czy tak można wyłożyć kafelki w łazience. No nie, bo ni w ciul się z wzorem nie traficie, wszystko wam to pozjeżdża, się spierniczy. No chyba że wam powie, no jasne, słuchaj, jak tam chcesz, to można dać tu, tą tu, nie ma znaczenia. I taki właśnie specjalista pewnie ma terminy na jutro, bo nikt nie chce go zatrudniać. I tak, tacy fachowcy to nie są fachowcy najczęściej, ale jak ktoś lubi na szybko takie remonty, to sam się o tym przekona. Natomiast w Sagradzie mam to poczucie tworzenia witrażyka. A jeśli chodzi o poczucie czegoś, to duże poczucie bycia szefem firmy mam w grze Pret-a-Porter. I Pret-a-Porter, tytuł, który ma fatalną instrukcję, o czym już mówiłem na moim kanale, natomiast świetnie oddaje Prowadzenie firmy. To jest w zasadzie symulator ekonomiczny, w którym stajemy się przedsiębiorcą. W tym wypadku prowadzimy naszą, w sensie nie agencję mody, ale biuro projektowe, o tak, biuro projektowe, w którym musimy zorganizować projekty, musimy je opracować, musimy zdobyć materiały, odpowiednie tam nici, szpule, etc. kupić, musimy zatrudnić pracowników, rozbudować nasze biura. Mamy tutaj kredyty. Możemy zaciągnąć kredyty, jeżeli coś gdzieś po drodze nam nie pójdzie, potrzebujemy doinwestować, potrzebujemy przyspieszyć działanie naszej firmy, możemy zaciągnąć pożyczkę, którą później musimy spłacić. Tak, tu jest masa rzeczy, które doskonale symulują nam ten element prowadzenia biznesu i pod tym względem ta gra jest naprawdę bardzo imersyjna. Jak już przebrniecie przez wszystkie zasady, okazuje się, że one wcale nie są jakieś super skomplikowane, natomiast sama rozgrywka jest bardzo przyjemna i daje to poczucie, że my tu walczymy między sobą jak właściciele firm. My tu dążymy do tego, żeby sprzedać jak najwięcej, żeby na tym jak najlepiej zarobić i żeby ta nasza firma funkcjonowała tak, jak należy. Mamy tu kilka tych etapów rozwoju naszej firmy, kilka aspektów i nie możemy położyć za przeproszeniem lachy na czymś tam, bo nam się nie chce, tylko my musimy dbać o to, żeby całościowo to działało. I tak, tutaj mamy imersję. Podobnie imersję i generalnie symulację czegoś, co robimy, mamy w grach dedukcyjnych. I tutaj dwa tytuły, które chciałbym Wam pokazać i które na dwa różne sposoby budują imersję i to całe doświadczenie z naszej, powiedzmy, detektywistycznej przygody. Kroniki Zbrodni, seria Millennium, w tym wypadku 2400, tylko tą odsłonę posiadam, ale ona moim zdaniem właśnie doskonale tworzy to doświadczenie zagłębienia się w świecie, ponieważ tu korzystamy ze smartfona i korzystamy z niego po to, żeby skanować sobie postaci, miejsca zbrodni, różne lokacje i na telefonie odwiedzamy te miejsca, możemy przeszukiwać te miejsca, możemy rozmawiać z napotkanymi postaciami, zbierać w ten sposób dowody, przeglądać różne rzeczy, zagłębiać się w sieci cybernetycznej. I tak, to tu buduje fantastyczną imersję. Czujemy, że odgrywamy faktycznie tę postać, odgrywamy tu tą główną bohaterkę, wchodzimy w jej skórę i działamy w tym świecie, który stworzyli twórcy. Nie wiem, czy aż tak głębokim doświadczeniem są poprzednie odsłony, czy tam też czujemy aż tak bardzo to, że się wcielamy w tych bohaterów. Natomiast tak, w grach detektywistycznych ogólnie, gdzie my jesteśmy tym śledczym i musimy odwiedzać miejsca zbrodni, analizować wszystko, rozmawiać z postaciami, to tak, tutaj mamy głębokie doświadczenie, mamy tą imersję, tylko Tak jak mówiłem w swojej recenzji, to nie jest tytuł wieloosobowy. Tu zdecydowanie, jeżeli chcecie pełnię tego doświadczenia czerpać, to jest raczej gra solo, w której wy się wcielacie w tą bohaterkę i wy przeżywacie jej przygody i kolejne sprawy. Natomiast Pacjent Zero to jest gra dedukcyjna, która swoimi mechanikami, tam widziałem przynajmniej przy zapowiedziach, często była porównywana do Niepożądanych gości. I tak, mechanicznie to jest taka wersja demo Niepożądanych gości. Mamy tutaj podobną opcję dedukcji. Ale w Niepożądanych gościach nie powiedziałbym, że tam jest jakaś imersja. Tam generalnie czuć klimat takiego śledztwa, mamy ten taki klimat noir, kolorystyka, wszystko, ale tam nie do końca się wcielamy w tego detektywa. To podawanie sobie wskazówek kartami i tak dalej. To jest właśnie bardziej czysta dedukcja, ale wyzbyta tego elementu, że no, ja prowadzę to śledztwo, ja przeszukuję tę rezydencję. Tutaj natomiast gracze wcielają się w laborantów i dostajemy tam szereg różnych narzędzi, za pomocą których analizujemy dostępne dane i stopniowo eliminujemy rzeczy, które nam nie pasują, aż wydedukujemy, jakie tu molekuły doprowadziły do wybuchu pandemii, do zarazy. I to tutaj działa. Tu faktycznie dzielimy się na zespoły i wszyscy czujemy się jak ci laboranci. Mamy narzędzia typu tam skaner, którymi sobie przesuwamy po naszych arkuszach, skanując konkretne tam próbki. Mamy wagę molekularną, tego typu rzeczy. I to działa. I to działa i to nam daje poczucie, że my bierzemy udział w jakichś pracach naukowych i faktycznie da się w to tu wczuć. Natomiast to w tym momencie nie będę wam polecał tej gry, ponieważ ona wykorzystuje niezależnego gracza, który jest komputerem. To rozwiązanie nie do końca mi się podoba. Nie lubię, jak jeden gracz musi zrezygnować z rozgrywki po to, żeby siedzieć i na przykład odpowiadać na pytanie tych, którzy się dobrze bawią. I okej, można tutaj przy każdej rozgrywce, bo tu każda rozgrywka trwa naprawdę krótko, to jest kwestia kilkunastu minut, aż wpadniecie na to, jakie molekuły ktoś wygra. Można się zamieniać, ale generalnie nie lubię tego rozwiązania. Sama dedukcja, same te narzędzia, to wszystko działa tutaj bardzo dobrze i pod tym względem jest nieźle. Natomiast można tego gracza zastąpić aplikacją. Ale no, powiem wam szczerze, od kilku dni nie próbowałem się zalogować, natomiast odkąd mam tą grę, to ani razu nie udało mi się założyć konta w tej aplikacji. Ona jest Przynajmniej była zepsuta, spierniczona, totalnie nie do użytku. Wiem, że części osób udawało się tam zalogować, acz widziałem opinię na temat tej aplikacji, że wygląda jakaś beta albo w ogóle alfa, że sporo rzeczy tam nie działa, potrafi się zawiesić w trakcie śledztwa. Mam nadzieję, że to jest naprawione. Jak tylko będę miał czas, żeby sobie ją odpalić, to oczywiście sprawdzę, jak to działa z aplikacją, dlatego w 100% Wam tej gry nie polecę. Natomiast wiele gier dedukcyjnych, detektywistycznych, w których wcielamy się w detektywów, ma w sobie tą imersję. My tam czujemy, że jesteśmy tymi śledczymi. No i teraz jeszcze wrócimy na chwilkę zaś do ekonomii, do gry, która też w bardzo ciekawy sposób buduje to poczucie, że jesteśmy szefem kuchni. Top Kitchen. Top Kitchen, o którym parokrotnie wspominałem na swoim kanale, ze względu na czerwoną patelnię. No dobra, w części wydań na czarną patelnię, ale tak czy siak na małą plastikową patelnię, na której gotujemy. I słuchajcie, tutaj twórcy postawili na takie bardzo, no, bardzo wierne, jak na możliwości planszowe, na całkiem wierne odwzorowanie pracy szefa kuchni. My tutaj udajemy się na ryneczek w celu zdobycia jak najlepszych produktów. Te produkty w zależności od popytu, ich ceny cały czas się zmieniają. Tutaj mamy tą naszą kuchnię, do której zbieramy składniki. Mamy menu, a w zasadzie zamówienia klientów, które spływają nam cały czas do kuchni. One nam tam cały czas się przesuwają, zanim nasi klienci się całkowicie nie zniecierpliwią. Mamy tę patelnię, na której gotujemy, czyli rzucamy na nią kości składników i sprawdzamy, co nam z tego wyszło, czy nam się nie przypaliło. I okej, ktoś może powiedzieć, tu trochę losowości, to trochę takie umowne, ale szczerze, ja tu się bawię fantastycznie i za każdym razem jak gramy w tę grę, to ja w sobie buduję to poczucie takie, dobra, jestem szefem kuchni, gotuję, bawię się, jak odczytuję menu, zawsze wszyscy sobie odczytujemy te menu, nazwy, co to ma być i tak dalej, tak żeby to właśnie fajnie działało i żebyśmy czuli to bycie kucharzami, czuli to, że siedzimy w tej kuchni, szefujemy zespołom i musimy zadowolić klientów, bo jak tego nie zrobimy, to nie zarobimy. I tak, moim zdaniem tutaj imersja też jest naprawdę bardzo duża. Tak samo jak bardzo duża jest w ostatniej grze, którą chcę Wam pokazać, która no, jest naprawdę bardzo szybka w odczuciach. Turbo! Turbo, czyli gra wyścigowa, gra, w której mamy czuć prędkość i wiecie co? Czujemy tą prędkość. Mamy tutaj dynamiczne wyścigi. Mechaniki zostały tak skrojone, żebyśmy faktycznie czuli, że te bolidy zasuwają, że one cały czas ze sobą walczą, że się wyprzedzają. Natomiast nie to tutaj moim zdaniem buduje imersję.
Tutaj imersję buduje nasza plansza gracza i bezpośrednio mechanika zmiany biegów. Można było zrobić tutaj klasyczne jakieś budowanie talii, czy coś w tym stylu, czy tam zarządzanie ręką, po prostu sobie ciupać kartami i tyle. Ale połączono to z mechaniką zmian biegów. I teraz tak, to jaki bieg wrzucimy, w którym etapie wyścigu, na jakim fragmencie toru, zależy, ile kart będziemy mogli zagrać. To ile kart będziemy mogli zagrać, to zależy, jak szybko będzie nam się udawało przemieszczać. Przed zakrętami musimy zrzucać te biegi, żeby mniejszą ilość kart zagrać, żeby mieć mniejszą prędkość, żeby przejechać z prędkością taką, jak wymaga od nas zakręt, ten dany zakręt. I właśnie to tutaj zarządzanie tą naszą planszą, która wygląda jak fragment kokpitu starego bolidu z lat 60., to tutaj moim zdaniem naprawdę bardzo buduje tę imersję, bardzo buduje to poczucie, że faktycznie prowadzimy ten bolid. Do tego mamy tu mechanikę studzenia silnika. On za pomocą konkretnych kart, on nam się przegrzewa, bo tracą nam się te karty. Jak nam się całkiem przegrzeje, może to doprowadzić do sytuacji, że na jakimś zakręcie będziemy musieli w zasadzie z niego wypaść, bo nie będziemy się mogli obronić tą naszą mocą silnika, że tak powiem, zabraknie mu pary, żeby wyjść z opresji. To działa fantastycznie, w szczególności jeżeli jesteście miłośnikami wyścigów. Tutaj to czuć to, że prowadzimy to takie stare auto, bawimy się tymi biegami. Dla mnie, jeśli chodzi o klimat i właśnie imersję, to Turbo jest grą, która to robi bardzo dobrze. Acz podobnie jak w innych, wymaga ona trochę od gracza zaangażowania. No i właśnie, podsumujmy sobie teraz to wszystko, jak to jest z imersją w planszówkach. No jak widzieliście na przykładach, imersja w grach planszowych jest. Jest ona bardzo ciężka do uzyskania, ale twórcom nierzadko udaje się ją uzyskać za pomocą różnych narzędzi. Czy to są jakieś konkretne mechaniki, czy to są jakieś komponenty gry, czy to jest generalnie cała oprawa wizualna. Widać, że projektanci gier planszowych starają się, żebyśmy mogli wczuć się w ten temat, który nam serwują. Oczywiście nie zawsze to jest możliwe. Są takie tytuły, takie tematy, takie mechaniki, których nie da się przetworzyć, żebyśmy widzieli, że faktycznie no, my jesteśmy tą postacią, zagłębiamy się w ten świat. No czasami się nie da. Co prawda moglibyśmy powiedzieć, że w każdej planszówce mamy tę imersję, że w niej wcielamy się w gracza, który gra w planszówkę. Ha, no ale no nie o to chodzi, <laughs> nie tak to działa. Ja osobiście jestem bardzo ciekaw, jakie wy gry macie, w jakie grywacie, jakie lubicie, w których właśnie ta imersja jest, w których Cieszycie się całkowitym zagłębieniem w świat, w których czujecie albo jesteście w stanie sobie wyobrazić, bądź sami właśnie specjalnie wczuwacie się w to, że robicie to, co tu jest w tym temacie i super. I siadacie do tej gry nie po to, żeby sucho zbierać punkty, tylko żeby właśnie przeżyć jakąś przygodę, mimo że ta gra w zasadzie nie jest przygodowa. Oczywiście przygodówki różne też możecie dać. Bardzo jestem ciekaw, jakie gry waszym zdaniem tę imersję mają. No i w sumie to jest tyle ode mnie. Dziękuję, że ze mną jesteście, dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób był on ciekawy, a jeżeli tak i Wam się podobał, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybować mój kanał. Dzięki temu będę miał kopa do tworzenia kolejnych takich materiałów różnych, o różnych ciekawych albo nieciekawych rzeczach związanych z grami planszowymi. No, tyle ode mnie. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć! No hejka, ty co dziś robimy? A, zagramy sobie w taką grę wyścigową. Co? Ale jazda, ty, czekaj, czekaj, super, ale jazda. Co? No. A, <laughs> zajebiasto, będziemy się ścigać wypasionymi bolidami, ale będzie super, kurczę. Kask jest, nie? Gdzieś posiałem sobie rajdowe rękawiczki, ale co tam, mam coś lepszego, ty słuchaj. Będzie ci przeszkadzał, jak zapodam klimatyczny soundtrack? Pff, no spoko, co masz? Słuchaj, dwugodzinny zapis pracy silnika na torze Monza bolidu Ferrari F1. Będzie ideolo! A jednak to nie ja potrzebuję specjalisty. Co? Ani nic, nic, grajmy.